W dzisiejszym odcinku zdobędziemy całą złotą bazę w Steal a Brainrot, ale stało się to naprawdę dziwnym przypadkiem. Pewnego razu napisał do mnie widz, który stwierdził, że da mi darmową bazę w Steal a Brainrot. No a wiecie, jak to Rogalik. Rogalik powiedział, no dobra, dawaj tą bazę. Po czym dowiedziałem się, że jego kolega ma wszystkie złote brainroty, co od razu mi śmierdziało i myślałem, że to scam.
Perocello Lemonchello.
No ale stwierdziłem, że to sprawdzę i że nie będzie żadnego problemu.
Svinina Bombardino.
Powiedziałem też, że nie dam się oskamować i żeby nie tracił ze mną czasu. Po 2 tygodniach widz wrócił do mnie, że baza jest gotowa i że jego kolega ma wszystkie brainroty, w co absolutnie nie chciało mi się wierzyć. Wyczyściłem więc całą bazę do zera, no i wbiłem na serwer. I nie uwierzycie, co się stało. Jeżeli wy też chcecie mieć złotą bazę w Steal a Brainrot, to zostawcie tu łapę w górę, suba z dzwonem oraz napiszcie, jaka jest wasza ulubiona baza oraz wpadajcie na Discord, bo może jedną złotą bazę wam rozdam. A teraz przejdźmy sobie do kolekcji całej złotej bazy w Steal a Brainrot.
Tralabello.
No i okej, jesteśmy u tego gościa, moi drodzy, no i zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Widzę, że gościu ma złotą bazę. Ja tutaj stoję ze swoją bazą. No i chyba możemy sobie zaczynać. Jest i jego kolega, również ze złotymi brainrotami. Ej, to będzie chyba działać! To będzie chyba działać, nie? Mocne! Idę zobaczyć, co on tam ma. No są jakieś rzeczy. Fajne, okej, okej. Co tutaj mamy ciekawego? Okej, to chyba będzie działać. Dobra, od czego sobie zaczynamy? Od Guerrero Digitale. Bierzemy, bo na pewno tego złotego nie mamy.
Guerrero Digitale.
Niosę to do bazy. Proszę sobie zabrać z powrotem, bo to tylko do indeksu, więc na chillu. Ja sobie odchodzę. Okej, idziemy tu. Tutaj są, o, tutaj na pewno Fragola la la la, to na pewno nie mamy złotego. Tutaj Fragoli la la la.
Fragola la la la.
Bierzemy na chillaucie. Bum. I odchodzimy od bazy, żeby nie było problemu. Do tego, no dobra, po kolei będę to brał. Gorillo Subwoofero, na pewno nie mam złotego.
Gorillo.
Gorillo Subwoofero, lecę tutaj, pyk. Gorillo Subwoofero, boom. Gościu sobie zabiera to z powrotem od razu, więc git. Tripi tropi tropa tripa, czekaj, zobaczymy, czy ja to mam. Tripi tropi tropa tripa. Nie, chyba nie mam, więc biorę tripi tropi tropa tripa.
Trip.
To na pewno. Bam, tripi tropi tropa tripa. Cyk, zabieram do bazy. No i zobaczcie, i tego się nagle zrobi. Bulbito bandito traktorito, zabieram.
Bulbito Bandito Tractorito.
Cyk. No i dobra, moi drodzy, i w moim indeksie goldów już jest 58 sztuk, więc to jest git. Dobra, co jeszcze zabieramy? Pod hotspot, na pewno nie mam złotego.
Pot hot.
Okej, jest już w bazie. Tralero tralala to mam, to na pewno. Biorę Tartuga Cisterna.
Tartaruga.
To będzie najszybsza złota baza w historii YouTube'a, nie? Tartaruga Cisterna, ile już mamy? 60 sztuk, dobra, jest gitara. Dul dul dula chyba nie miałem też złotego, tak mi się wydaje, że dul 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 nie był złoty.
Dul dul.
Dobra, cyk, wrzucamy to do bazy i lecimy dalej, moi drodzy. Co tutaj mamy? Los Mateos, tego na pewno nie miałem.
Los.
Los Mateos, bam, wrzucamy do bazy. Cyk, elegancko, Los Mateos jest wzięte. Czego tu nie mieliśmy jeszcze? To mieliśmy Kakasito Satalito, Krabolimone, Byr ST Pum.
Este.
<laughs> Tego nie mieliśmy, więc wrzucam do bazy. Bum. No i dobra, co jeszcze? Gattanino Nianino to na pewno nie.
Gattatino Nianino.
Tego na pewno nie było w bazie, więc to sobie tutaj wrzucam. Pyk, Gattatino Nianino. Oddajemy. Anclito Samito. Pierwszy raz widzę coś takiego, nie?
Unclito.
Anclito Samito, okej. Wrzucamy to tutaj. Anclito Samito. Nie wiem, czy miałem Lasahur Combinaciona złotego, więc wezmę to.
La Saur Combinazione.
Pyk, Lasahur Combinacion dodany do bazy, do indeksu. Orcalito Orcala też raczej nie miałem złotych.
Los Orcalitos.
Los Orcalitos, więc gitara. Pyk, Los Orcalitos wrzucone. Tutaj to już wszystko chyba. I tu na górze Las Vaquitas Saturnitas złote, dobra.
Las.
Bierzemy złote Las Vaquitas Saturnitas, okej. Bum. I mamy Las Vaquitas Saturnitas. I po tym wszystkim mamy 66 złotych brainrotów, moi drodzy.
Odin din din dun.
I to chyba wszystko z tej bazy, tak mi się wydaje. Czy ja tu czegoś nie wziąłem jeszcze? Corn, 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 Sahur może to był. Tak, corn, corn, corn.
Corn corn.
Chociaż chyba jego miałem złotego akurat, ale dobra, wezmę go na wszelki. Okej, z tej bazy to chyba wszystko wzięliśmy. Okej, z tej bazy wszystko wzięliśmy, porozumiewamy się po angielsku, co jest w ogóle ciekawe, nie? Tam gościu coś ma, Rhino Tosterino jakiegoś, jakieś takie rzeczy pierdoły. Ale dobra, podejrzewam, że on się zaraz zaloguje drugą bazą pełną goldów. 66 mamy w indeksie, więc jest git. Okej, dołączyło kolejne konto, moi drodzy, kolejne konto tutaj dołączyło. Zobaczcie, ile tutaj jest złotego. Oh my god, nie? Ile tutaj jest złotego koloru. Dobra, no cóż, czekamy 8 sekund i bierzemy dalej, nie? Black Hole Goat na pewno nie mieliśmy.
Black Hole.
Wrzucamy do bazy i idziemy dalej. Co tutaj mamy? Quivioli, Ameleoni bierzemy, bo tego też na pewno nie mieliśmy złotego.
Quivioli Ameleoni.
Pyk, jest w bazie. Bombardini Tortini 1,4 miliona.
Bombardini
Także tutaj to na pewno sztosik będzie. To na pewno będzie w indeksie. Bum, wrzucamy. Do tego Los Spiderinis Secret, też złoty.
Los Spider.
Troszeczkę tego nam tu brakuje, więc będzie chwilę to nam zejdzie po prostu. Okej, Los Trallitos, wydaje mi się, że tego złotego też nie miałem, więc wrzucę to do bazy.
Los Tralaleritos.
Los Trallitos. Bum, Los Trallitos. Okej. Los Bombinitos chyba też nie miałem złotego, więc wezmę.
Los Bom.
Bum, Los Bombinitos wrzucone. Graipuss Medusi, tego to na pewno nie miałem złotego. Dobra, biorę to do indeksu, Graipuss Medusi.
Graipu.
I cyk, wskakuje do bazy, Graipuss Medusi. No i tutaj to chyba wszystko muszę wziąć, bo Las Trallitas też nie miałem.
La Stralaleri.
Las Tralelitas, bum, gotowe. I Chaczechi, też złoty, więc go bierzemy i wrzucamy do bazy.
Chuck.
Zobaczymy, ile w indeksie po tej bazie będzie. Bum. I mamy w indeksie, moi drodzy, 73 sztuki. 73 sztuki w indeksie, chyba wszystko stąd wzięliśmy. 73 na teraz, <laughs> więc jest gitarka. Już jesteśmy poza połową złotego indeksu, nie? Fajnie to wygląda, więc jest git. No i zobaczcie, ku mojemu zaskoczeniu kolejna złota baza się zrespiła, nie? No, to jest mocne, nie? Dobra, i wrzucamy dug, dug, duga. Puk, dag, dag, dag.
Dug Dug.
Złota sztuka na naszej bazie. Pyk, wrzucamy i lecimy dalej. Do tego TTT Sahur.
Chyba powinien być.
Tetete Saur.
TTT Sahur. Bum, wrzucamy TTT Sahura. Strawberelli Flamingelli też wrzucamy.
Strawberrelli Flamingelli.
Cyk, mamy gotowe. Strawberelli Flamingelli. Urbinini Flamenguini.
Uru.
Urubini Flamenguini, przepraszam. Złota sztuka, wrzucam do bazy. Cyk, gotowe. I do tego Toiletto Focaccino, czyli ten nowy brainrot. Też potrzebujemy go złotego, więc leci.
Toiletto Focaccia.
Bum, Toiletto Focaccino w bazie i lecimy dalej. Crabo Limonetta, bum, jest Crabo Limonetta gotowa.
Crabbo.
Tucano Banano jest również kradnięty.
Tucano Bananno.
Tucano Banano, bum. Tigro Ligre Frutoni, zaraz będzie gotowy w bazie, bum, zaindeksowany, super.
Tigro.
Trenostruco Turbo 3000, git, wrzucamy go do bazy, bam.
Treno Struzzo Tu.
I Bisonte Jupiterę też wrzucę do bazy.
Bisonte Giuppiter.
No kurde, powiem wam, że spodziewałem się, że to będzie scam, a wygląda na to, że złota baza się w końcu u mnie pojawi. Patrzę, co tutaj mamy w indeksie i mamy 80 sztuk. 80 sztuk w indeksie, więc jest tego sporo. No i kolejna baza tutaj się zrespiła, proszę bardzo, no oni naprawdę ogarną to, że miałem złotą bazę. To jest niesamowite. Dobra, pośpieszają mnie trochę.
Los Crocodilos.
Los Crocodilitos, dobra, very fast, robimy wszystko very fast, boom. Los Crocodilitos, lecimy, bierzemy Los Crocodilitos, bierzemy Los La Carker Car Combinación.
La Carker Carzio.
Boom, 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 lecimy, lecimy, lecimy. La Carker Car Combinación. Cyk, zabieraj ziomek, zabieraj, zabieraj z bazy. Do tego bierzemy, to było Los Tipitacos, okej. Boom, lecę, Los Tipitacos, Los Tipitacos, boom.
Taco.
No, dawaj, wjeżdża do bazy. Los Tipitacos, Job, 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 Sahur był, Long, Los Tung Tung Sitotos, trzeba zabrać, Los Tung Tung Sitos, boom, gotowe.
Los Tung Tung Tung.
Co my tu jeszcze mamy? Las Capuchinas, na pewno nie miałem złotego.
Las Capu.
Job, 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 Sahur to na pewno był złoty. Boom, Las Capuchinas, Pakra, mat, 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 dobra, boom, Pakra, mat, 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 dan, 85 sztuk. Boom, szybko bierzemy Extinct Tralalero, złotego, bam, idziemy do bazy, bo tu ziomeczki mają mało czasu, więc uszanujemy to.
Extinlero.
Oczywiście Extinct Ballerina, boom, idziemy do bazy, cyk, proszę Extinct Ballerinkę, Gatito Katotto, idziemy sobie z tym do bazy, boom, Traco do dolu de la Peladustus.
Tracodu Cotulu Peladustuz.
<laughs> No, nawet dobrze powiedziałem, nie? Nawet dobrze powiedziałem, więc to jest mocne, nie? Dobra, bam, Gorillo Watermelon Drillo, raz, dwa, trzy.
Gorillo What.
Idę jak najszybciej się da, chłopaki, naprawdę, naprawdę jak najszybciej się da. Orangutini, Ananasini, bam, pum, zabieramy.
Oranguti.
Bombardiro Crocodilo, lecimy z tym koksem, bum, mamy, cyk, Frigo Camelo, bam, no i jest gotowe.
Bombardiro.
Do tego Sigma Girl, bam i wszystko gotowe.
Sigma Girl.
W indeksie mamy 90. Samini Spiderini też leci do bazy, bo go nie miałem. Do tego lawaczka.
La vacca Saturno.
Wydaje mi się, że miałem Orcalero Orcala, więc nie będę go brał. Chihuahua Tacotini, bum, bum, gotowe. Ballerino, lololo. Kurde, dzisiaj przerzucimy chyba wszystkie brainroty, jakie ten świat miał, nie? Bo to jest niemożliwe, nie? Sigma Boy to chyba było, tralalita tralala. Capitaco, okej. Capitaco, boom. Jest gotowy. I Piccionte Machina chyba też Nie miałem złotej.
Piccione macchina.
Wrzucamy ją sobie tutaj do bazy, bum. Do tego Girafa Celestre. Okej, wrzucona i na górze co tu stoi? Cocofanto, Elefanto, Tipi Topi Taco i Mateo, dobra.
Tipito.
Bierzemy Tipi Topi Taco, bum. Cocofanto, Elefanto złoty, bum.
Coco.
I Mateo złoty, moi drodzy. Bum, Mateo wrzucamy do bazy, cyk i gotowe.
Nete.
Kolejna baza się zrespiła goldów. Okej, ja jestem ciekaw, jak oni będą się zachowywać, jak przejdziemy do tych Serious Brainrotów.
Ale.
Ja oczywiście nie mam zamiaru ich okraść w żaden sposób. Natomiast no, będą tutaj, podejrzewam, srogie brainroty, nie?
Io.
Prawdopodobnie, więc kurde, może być ciężko, nie? Agarini Lapalini jest brany.
Agarrin.
Boom. Agarini Lapalini. Carmero, o, to jest z tego.
Caramello fil 3.
To jest, kurde, z eleganckiego crafta, więc to się tam na pewno nie mamy tego. Dobra, Zibra, Zubra, Zibra Lini.
Z.
Boom, Zibra, Zubra, Zibra Lini. Gotowy. Los Nubinis, brany. Sprawdzam przy okazji, czy mam Chimpanzini Bananini. Mam Chimpanzini Bananini, więc nie trzeba go brać. No, Malame Amerale to na pewno nie mam.
Malame.
Przy okazji sprawdzam, czy mam Pipotato legendarnego. Jest Pipi Potato, więc też nie trzeba go brać. No ale tego gościa Rhino Helikopterino to widzę go pierwszy raz w życiu w ogóle, nie?
Rhino Helicopterino.
Pierwszy raz totalnie w życiu widzę tego Brainrota. Boom, done. Ile mamy w indeksie? Stówka. Stówka w indeksie równa. O, tu już zaczynają się poważniejsze Brainroty, bo jest nawet 6-7 złoty, którego na pewno nie miałem. Extinct Mateo też nie. Los No My Potitos, Carlu. Tu jest dużo, dużo, dużo rzeczy. Extinct Mateo na początek weźmiemy. Zobaczmy, czy mieliśmy Carlo, bo to jest w mitykach, łatwo to znaleźć. No nie mieliśmy Carlo, więc będziemy musieli go brać też.
Extinct Matte.
Mateo, boom, leci do bazy. 6-7, boom, 6-7 złoty, boom, do bazy.
6.
Do tego leci Carlu. Prawdopodobnie go nie miałem, no ale go wezmę, no bo co? To jakoś dużo czasu nie zajmuje, więc git. Los no my hotspotitos.
Los Hotspotsitos.
My hotspotitos, los new my hotspotitos. Proszę bardzo. Traktor dinozauro, boom, gotowe.
Tractoro.
Lassis, to już sekrecik taki, wiecie.
Lassis.
To już taki sekrecik elegancki, nie? Lassis, boom, tu już chłopaki pilnują tych sekrecików, to na pewno.
Carrot Brainin.
Carotini Brainini, boom, do bazy. Leru, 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 le i balerina chyba było. Czekajcie, balerinę cappuccinę zobaczę. Nie mam, więc muszę wziąć balerinę cappuccinę złotą. Bam, do bazy i jeszcze sprawdzimy leru, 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 le w tym czasie. Jest złoty, dobra, done. W indeksie 108 sztuk. Okej, no i ostatnie pety do bazy. Cacto Hippopotamo. Lecimy z nim oczywiście do bazy. Bandito Bobrito Gold. Ojej, moi drodzy, to się zbliża, nie? To się zbliża. 132 na to 138, to się dzieje, nie? Tortugini Dragon Frutini to będzie nasz brainrot, moi drodzy, numer 133. I leci do bazy. Treno Struzzo Turbo 4000 z kiblem na górze.
What the hell? W tym momencie, moi drodzy, 134 na 138 brainrotów. Okej, moi drodzy, tralalita, tralala. Też tego nie miałem, więc lecę z tym do bazy. Wrzucam tutaj tralalitę, tralala i to jest, moi drodzy, 135. Sigma Boy, 136. Boom, Sigma Boy. No i moi drodzy, pan Lionel Cactuselli. Ostatni, czyli to się uda. Zobaczcie, jest w tym momencie 137 brainrotów. Jak zanoszę pana Cactuselliego, jest 138 i mamy aktualną złotą bazę w Steal a Brainrot. 138 completed. Lionel Cactuselli jest ostatnim brainrotem ze złota, którego możemy zrobić. Muszę ogarnąć kamerę i włączam wam moją reakcję na tą bazę. Nagrywanie raz. Panie Farellu, mam dla pana niespodziankę.
No dawaj, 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 bo ja akurat z Los Farele, bo ja akurat z Los Farele idę na Jumę, tak?
<laughs> Dobra,
Brainrotów. Taką mam bandę.
widzę, widzę.
<laughs>
Dobra, chodź na górę pierw, bo musisz to zobaczyć na górze.
Dobra, co tam masz dla mnie ciekawego? No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Górę, pyk. O, zobacz, tutaj mam takie 2T, że fajne, co?
Uuu, uuu, foteliki, no, zarąbiste.
<laughs>
Ale ja się nie mieszczę z całą bandą niestety, hop.
No niestety nie, ale dobra, bo to nie wszyscy stary.
No, o co chodzi? Jeszcze niżej? Kurczę, ale ty się kręcisz.
Tak, na sam dół, na dywan musisz iść.
Jest.
Ale tu, na dywan, tu.
A! Dobra, no, myślałem, że do chaty mnie zapraszasz.
<laughs> Stary, tak.
No.
Musisz zrobić 3 obroty wokół własnej osi.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
Robisz ze mnie durnia, tak? Okej.
Podskoczyć 3 razy.
Raz, czekaj, 360. Dwa.
<laughs>
O, stary 720, ale wykręć.
Dobra. I teraz musisz odbić do 3. 3, 2, 1.
Dwa, jeden.
BUM!
Happy New, wow! Chyba se żartujesz, czemu taki jest i mi nie dałeś tych brainrotów?
<laughs> Słuchaj, ogarniemy i dla ciebie, tak?
I ja dziękuję, jestem pierwszy raz w bazie, znikam. Kradnę złoto ze ścian pazurami.
Nie możesz.
Ej, fajnie to wygląda.
Halo, zostaw złoto. Gdzie on jest? O, jest!
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, stary, teraz masz przerąbane, patrz co się dzieje, działko.
<laughs>
Ale bajer! Stary, tu masz tak, pięterko jedno, drugie. Ej, a dlaczego ziemia jest akurat szara?
Słuchaj, bo nie starczyło na złoto na chłopie.
<laughs> No chyba, że tak. Ile brainrotów zabrakło?
Brainroty na betonie muszą siedzieć.
No właśnie, no to troszeczkę ci zabrakło brainrotów, ale schody są złote. Zarąbiście to wygląda, stary. Ona w ogóle chyba się... Co? Te brainroty są bardziej widoczne w tej bazie?
<laughs> Czy ja wiem tak szczerze, stary?
Trzeba by było zobaczyć w nocy, co?
<laughs> Tak, jak będzie noc, to pewnie będzie widać.
Teraz muszę przebić jakąś diamentową, zbudować czy coś.
Słuchaj, ogarniemy. Proszę mnie nie bić, bo ja znam króla brainrotów, tak?
Dobra, właśnie widzę, widzę.
<laughs>
Dobra, to ja się nie pcham z tym razem.
I to by było na tyle, moi drodzy. Złota baza skończona. Trzymajcie się.
Piona!
Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. Na razie.